Jakie rzeczy jeszcze rok temu były dla mnie zupełnie abstrakcyjne i nagrywam to wideo dla siebie, dla mojej córki za piętnaście lat i dla Was przy okazji, żeby udokumentować to, co się zmieniło na przestrzeni ostatniego roku i będą to rzeczy, których wcześniej, rok temu, zaledwie rok temu nie robiłem, a teraz są integralną częścią mojego życia. I na pierwszym miejscu oczywiście jest, uwaga, uwaga, będzie zaskoczenie, morsowanie. Rok temu o tej porze zaczynałem dopiero to robić. Czyli rok temu i dwa tygodnie temu było dla mnie to absolutną abstrakcją, że będę właził do zimnej wody i się przy tym jeszcze cieszył, śmiał. Sami widzieliście, ile materiałów o morsowaniu u nas było na kanale facebookowym, instagramowym, na podcastach. Ale to jest efekt zaledwie ostatniego roku. To pokochanie zimna było niezwykle ważnym elementem budowania mojej odporności, ale również moich aktywności zimowych, że te endorfiny zimowe, których zawsze jest mniej zimą, brak witaminy D, słońca i tak dalej, były nadrabiane tym, co dawało właśnie zimno. Więc na pierwszym miejscu na pewno było morsowanie. Druga rzecz to Wim Hof, a dokładniej oddechy Wima Hofa, czyli sesje hiperwentylacji a la Wim Hof, które omawiałem wiele razy i jest dla mnie taki boost energii, który powoduje, gdzie po ciężkiej nocy albo nawet nie, po normalnej nocy robię sobie to i wchodzę na wyższy poziom od samego początku. I to też są regularne praktyki, to nie jest codzienny rytuał u mnie, ale kilka razy w tygodniu powoduje, że ja jestem inną osobą na poziomie w mojej fizjologii. To nie jest takie wu, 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 tylko to są fakty. Fakty, chemia, fizjologia, fizjonomia. Także zdecydowanie polecam. Trzecia rzecz to masaże i na przykład masaże gongami, tybetańskimi misami. Jak bardziej to odjechanie nie brzmi, ale chodzi mi o to, że jest to eksperymentowanie nowych form pracy ze swoim ciałem, które rok temu wydawałyby się zupełnie abstrakcyjne dla mnie i pokazuję Wam i sobie też to, jak bardzo człowiek potrafi się przez rok zmienić i na jak różne rzeczy otworzyć. I to nie jest tak, że namawiam i polecam i zachęcam takie rzeczy, do robienia takich rzeczy, ale zachęcam do eksperymentowania z takimi rzeczami, bo samo eksperymentowanie jest chyba istotą mojego życia, doświadczanie nowych rzeczy, które są cały czas dostępne. Czwarta rzecz to najbardziej hardkorowa, czyli wyjęcie się w ogóle z życia w mieście. I to nie jest do końca tak, że pandemia nas wyrzuciła z miasta i mieszkamy na wiosce, na wydupiu takim, że hej, nawet sklepu nie ma, z miejscowości nie ma.
Ale to była taka, takie odkrycie i zauważenie, że my chcemy do natury. Być może chodziło o to, że uwielbiam spacerować z córką po lesie, znacznie bardziej niż wózkiem po parku czy po ulicach miasta. I gdy robimy te dzikie kilometry z wózkiem, już bez wózka teraz, bo mała biega, to nas interesuje to, żeby było pięknie, żeby było słychać ptaki, żeby było czuć drzewa i żeby można było wskoczyć do jeziora o każdej porze roku. I to jest też dla mnie rzecz, która byłaby abstrakcyjna do pomyślenia zaledwie rok temu. Więc co będzie za rok? Gdzie my będziemy mieszkać? Hmm, to jest w ogóle ciekawa rzecz. Gdzie za rok będziemy, skoro przez rok były takie duże zmiany? I celowo w tym wątku nie poruszam wątku yy, lockdownów, pandemii, bo to był tylko impuls do jeszcze lepszego odkrycia własnego miejsca. I nie chodzi o adres na mapie, tylko o otoczenie i warunki, które w naszym przypadku są zdecydowanie oparte na naturze, lesie, jeziorze, stąd Wielkopolska.
Magicznie do klienta, który przy okazji to zapłacił.
Wyjęcie się z eventów, czyli zaprzestanie organizowania eventów. W zeszłym roku zrobiliśmy trzy eventy. Były to śniadania biznesowe, które były realizowane w Poznaniu i Warszawie. Na te śniadania można było sobie wpaść, pogadać z nami, pokolegować się. Jest sporo też nagrań z tych śniadań w naszym YouTubie. I to były jedyne takie oficjalne spotkania z naszą społecznością, fanami, klientami. Jedyne. Gdzie rok wcześniej jeden event to było spotkanie z kilkuset osobami, a kilka eventów dawało kontakt z ponad tysiącem osób na pewno. Czy mi tego brakuje? Trochę, ale znowu to, że było tego ekstremalnie mało, wręcz pomijalnie mało, że wręcz zero, bo tylko trzy takie eventy, pokazuje też coś, co było abstrakcją rok temu. No ale jak to zero spotkań, jak to zapewnia nam wartość, daje wartość odbiorcy, uczestnikom takich spotkań, tego teraz nie ma. I znowu, to nie jest kwestia tylko pandemii, to jest kwestia zmiany sposobu pracy, bycia i życia, bo każdy event jest niezmiernie pracochłonny. I to nie chodzi o to, że boję się pracy, ale koszt dodatkowy, jaki z sobą niesie, to na przykład zostawienie rodziny na trzy dni, co dla mnie jest dużym kosztem i za bardzo tego nie chcę robić. Czyli nie ma eventów. Czy wrócą? Być może. Ale jeszcze nie teraz. Największa zmiana, którą bym w życiu nie uwierzył rok temu, że od zeszłego roku, dwa tysiące dwudziestego, zrobiliśmy zero podróży zagranicznych. Zero podróży zagranicznych. To jest abstrakcyjne, bo na przykład w dwa tysiące dziewiętnastym już ekstremalnie dużo jeździliśmy. Nie tak ekstremalnie dużo jak w dwa tysiące siedemnastym, ale nadal dużo. A rok dwa tysiące dwudziesty kilka lotów odwołane. <laughs> Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy też nie przedstawia się lotniczo, więc zaprzestanie podróży. Plusem tego jest to, że na szczęście, że na szczęście doświadczyliśmy tego podróżowania ekstremalnie dużo wcześniej i mamy takie poczucie doświadczenia, że nie jest mi smutno, jak widzę zdjęcia Tajlandii, Bali czy innych pięknych miejsc, bo my tam byliśmy, pływaliśmy, jedliśmy, wąchaliśmy zapachy, doświadczaliśmy innych kultur, innych temperatur i to było mega piękne. To wróci. Głęboko wierzę w to, że to wróci, ale to jest na pewno na liście abstrakcji, że jak można było przez rok nigdzie nie być za granicą, gdzie w naszym przypadku jest to w ogóle jakiś, jakiś ewenement. I to jest kolejna rzecz, jaką by sam Marcin Osman rok temu jeszcze nie uwierzył. Również rzeczą, o którą bym nas nie podejrzewał jako S M Power, że tak ogromną rolę w naszym biznesie będą pełniły szkolenia online. I już w marcu dwa tysiące dwudziestego bardzo mocno przestawiliśmy się z dawaniem ogromnej ilości wiedzy, narzędzi, materiałów w postaci szkoleń na platformie O S M Masters, w których wzięło udział pod tysiąc osób, nawet może więcej trochę, już do tej pory. I wyniki tych osób są niewiarygodne. Widzimy ich case study, widzimy ich rozwój, widzimy ich wdrożenia. Dzięki temu, że my tą, tę potrzebę zauważyliśmy szkoleń online'owych, to nasi klienci mieli turbo narzędzia, mogli u nas się jeszcze lepiej uczyć i my jako S M Power również mogliśmy zarobić dodatkowe pieniądze, czy mieć nową nogę przychodu bardzo, bardzo solidną, bo to była spora część naszych przychodów w ubiegłym roku, a rok wcześniej były szkolenia na O S M Masters, ale one dla nas nie były priorytetem i było też ich znacznie mniej. Więc też to, co się zmieniło w głowie Marcina Osmana i O S M Power, to to, że robimy bardzo dużo mega wartościowych szkoleń na platformie O S M Masters i mam nadzieję, że przynajmniej w jednym z nich wziąłeś udział, bo są to same sztosy. Ostatni rok to również mega skupienie się na poprawie efektywności, odcięcie wszystkiego, co nie jest efektywne, czyli co nie daje efektu w postaci, e, sprzedaży, zasięgów, takiego twardego biznesu, tego, że nasz biznes rośnie. Usunęliśmy wszystko, co nie jest core biznesem. Dzięki temu biznes jest bardziej skondensowany, wyda-, wymaga ode mnie mniej czasu, mniej pracy i ten czas odzyskany mogę poświęcić na dbanie o rodzinę, dbanie o siebie, dbanie o moje ciało, umysł i wszystko, co jest teraz niezbędne, żeby tę odporność trzymać na wysokim poziomie. Czyli jeszcze większe skupienie się na efektywności. Więc jeśli ostatni rok był mega skupieniem się na efektywności, tym osiemdziesiąt dwadzieścia, to prawdopodobnie ten rok będzie skupieniem się na wyciśnięciu dwudziestu procent z tych dwudziestu procent, żeby jeszcze wyższy poziom efektywności można było wyjść.
Bardzo mocno zmieniła się również dieta, czyli to, co Osmany jedzą. Jest to ekstremalne zredukowanie mięsa do wręcz śladowych ilości miesięcznie. Ekstremalne zredukowanie. Znaczne podniesienie jedzenia warzyw przeróżnych. Również wniesienie na wyższy poziom umiejętności kulinarnych. Thermomix tym bardzo pomaga. Polecam, polecam. I nasza dieta całkowicie się zmieniła. Jemy zupełnie inne rzeczy, czyli to, co wkładam do buzi, jest zupełnie czymś innym. Zupełnie inne paliwo serwuję swojemu ciału, ciału i też widzę ogromne benefity tej zmiany. Nie namawiam do wegetarianizmu, do weganizmu czy jakichś takich innych form, czy fruterianizmu nawet, czy witarianizmu, ale do eksperymentowania z tym, co się je i łamanie takich nawyków żywieniowych, które ze mną były przez trzydzieści sześć lat. Eksperymentowanie ze zmianą, bo to, że coś się robiło przez ostatnie trzydzieści pięć lat, wcale nie znaczy, że trzeba to robić przez kolejne lata. O nie. Im więcej tych eksperymentów u nas wdrażamy, tym bardziej widzimy, o, jak można żyć inaczej. Lepiej? W naszej ocenie lepiej, w twojej może być inaczej, ale zachęcam cię do eksperymentowania również z tym, co, co jesz.
Bardzo cieszymy się, że tu jesteście. Poziom ekscytacji.
Zawężenie współpracy tylko do wyjątkowych osób. Czyli bardzo ciężko u nas przejść przez filtr współpracy. To znaczy, musisz być wyjątkowy, musimy mieć relacje, musimy się lubić, musimy oboje mieć zasięgi, musimy oboje mieć wartość, którą kładziemy na stole, po to, żeby te rzeczy się między nami zadziały. Oznacza to to, że błyskawicznie odpisuję odmownie na większość propozycji, które do nas przychodzą. Jest ich dużo, ale większość z nich nie, nie ma tych parametrów, jakie właśnie wymieniłem. Jeszcze rok temu, czyli do marca dwa tysiące dwudziestego, przyjmowaliśmy sporo propozycji na zasadzie inwestycji w relacje z kimś, ale to kończyło się inwestycją czasu, który się nie zwracał, a tym bardziej pieniędzmi, które za bardzo się z tych współpracy nie generowały. Życzę każdemu takich partnerów jak na przykład Rafał Mazur, Mirek Burnejko i sporo rzeczy, których wy na wierzchu nie widzicie, a z którymi w osmpower działamy, bo to działa pięknie. Z tym was zostawiam. To jest wideo pokazujące rzeczy, które bym sam nie uwierzył, patrząc na to, co się wydarzyło przez ostatni rok. Gdyby nie to, że są to fakty. Zachęcam do eksperymentowania w sposób bezpieczny, etyczny, e, który również monitoruje, czy rzeczywiście jest to wzrost czy upadek. Nie wiem, spadek wagi musisz mierzyć, żeby widzieć, czy jest ten postęp. E, wzrost przychodów musisz mierzyć, wzrost zysku musisz analizować. Mierzenie, mierzenie, mierzenie. Ja używam do tego codziennych metryk, czyli codziennie mierzę, ważę, analizuję, patrząc, czy w dobrym kierunku na pewno idziemy. A jakie są Twoje największe zmiany ostatniego roku? Hmm? Napisz proszę w komentarzu. Będzie mi bardzo miło móc poznać Ciebie jeszcze lepiej.